Dzisiaj przygotowałem dla was zestawienie najciekawszych trailerów, nowości i zapowiedzi z Comic-Conu w San Diego. Do sieci trafiło naprawdę sporo nowych zwiastunów filmów, także pomyślałem, że zbiorę je tutaj do kupy i przedstawię je wam w krótszej formie. Jeżeli taki odcinek się wam spodoba, postaram się przygotować podobny dotyczący seriali.
Ragnarok, the end of everything. So I'm putting together a team. Like the old days. Surprise! This will be such fun. Hello. Hi.
He's a fighter.
Here we go!
I'm not a queen or a monster. I'm the goddess of death.
Na Comic-Conie pojawił się nowy trailer Strażników Galaktyki. A nie, zaraz, to przecież Thor Ragnarok. Mimo zbliżonej stylistyki zwiastunu, kolorystyki, a także grupy przyjaciół, którzy będą walczyć ze złem, Thor Ragnarok będzie zapewne zupełnie odmienną produkcją. I bądźmy szczerzy, zapowiada się naprawdę mega. Thor straci swój boski młot, stanie do walki z Hulkiem, a ten w końcu przemówi. Jak to w przypadku Marvela, w filmie zobaczymy dużo śmiesznych momentów, ale zapewne też kilka poważnych, budujących napięcie.
We're the same, you and I. Just a couple of hot-headed fools.
Yeah, same. Hulk like fire, Thor like water.
Hmm. Well, we're kind of both like fire.
But Hulk like raging fire, Thor like smoldering fire.
What did you do this weekend, Diana?
Me?
Huh.
Nothing very interesting.
Pozostając jeszcze w tematyce superbohaterów, pojawił się też nowy, dłuższy trailer Justice League. Grupa bohaterów stanie razem do walki ze złem. Gdzieś to już chyba widziałem. Myślę, że po Wonder Woman można trochę spokojniej czekać na tą produkcję. Być może dzięki ostatnim dokrętkom film okaże się naprawdę dobry. Jednak w porównaniu do zwiastunu Thora, który przed chwilą wam pokazywałem, widać znaczną różnicę chociażby w jakości efektów specjalnych. Po Wonder Woman i po tym trailerze myślę, że D C powinno zwrócić większą uwagę właśnie na efekty specjalne. W przypadku Marvela większość rzeczy C G I wydaje się być po prostu prawdziwa. W Justice League, jak i w innych produkcjach D C od razu wiadomo, co było stworzone komputerowo.
Nie zmienia to jednak faktu, że czekam na ten film z niecierpliwością i z pewnością wybiorę się na niego do kina, chociażby ze względu na Aquamana.
How many of you are there? Not enough. Do you really think that...
Oh, wow, they just, they really just vanish. Huh? Oh, that's rude.
I was born in twenty twenty-five, but I wish I'd grown up in the nineteen eighties, like all my heroes. I live here in Columbus, Ohio. In twenty forty-five, it's still ranked the fastest growing city on Earth, but it sure doesn't seem like it when you live in the stacks.
Na Comic-Conie pojawił się również tajemniczy trailer filmu Ready Player One. Muszę przyznać, że o powstaniu tego filmu dowiedziałem się dopiero w momencie, kiedy zobaczyłem zwiastun. Jest to najnowszy film Stevena Spielberga, który bazuje na noweli Ernie Cline. Akcja filmu ma miejsce w przyszłości, gdzie młodzież szuka sensu życia w wirtualnej rzeczywistości. Trzeba przyznać, że zapowiada się on naprawdę magicznie i klimatycznie. Miejmy nadzieję, że to nie tylko i wyłącznie sprawka zwiastunu.
A Monday warrior, mean, mean stride. Today's Tom Sawyer, mean, mean pride. No, his mind is not for rent to any god or government. Always hope for your discontent. Those changes aren't permanent.
We're from the Kingsman Tailor's shop in London. Maybe you've heard of us?
Today marks the beginning of a new age. Wait, I'm gonna show you.
Pojawił się też nowy trailer filmu Kingsman The Golden Circle. Po raz kolejny muszę przyznać, że wygląda to naprawdę niesamowicie. Ostatnio powstaje coraz więcej dobrych zwiastunów, które tylko jeszcze bardziej zachęcają do zapoznania się z całością filmu. No i w sumie na dobrą sprawę, takie jest ich zadanie. Jeżeli widzieliście pierwszą część serii, to zapewne jesteście już nieco zaznajomieni ze światem Kingsman. Jak widać, teraz poznamy ten świat jeszcze bardziej. O dziwo zobaczymy tutaj też Wonder Woman z jej lasem prawdy. Po tej zapowiedzi jak najbardziej czekam na cały film. A wy?
Yeah, it is.
Manners maketh man.
Do you know what that means?
What is a Jaeger? A Jaeger is the pinnacle of human invention. When the monsters came, we did not wait for heroes to fall from the sky and save us. We saved ourselves. Innovation is our superpower.
Przyszła i pora na nową, tajemniczą, jednominutową zapowiedź drugiej części Pacific Rim, która na swój sposób prezentuje się naprawdę ciekawie. Póki co odnośnie filmu wiadomo naprawdę niewiele. Pojawi się natomiast aż pięć lat po premierze pierwszej części. Był to pierwszy film, na którym byłem w IMAXie i może dzięki temu tak dobrze go zapamiętałem, przez co jak najbardziej czekam na kolejne części.
Enabling us all to become the most heroic version of ourselves.
Join the Jaeger Uprising.
Why is there a fairy in the bird feeder again?
Good afternoon, officer.
Fairy lives don't matter today.
That's it right there. Now take the little homie out L A P D style like you do.
Oh, and uh, you keep doing all your gangster stuff. I'm just trying to sell my house. Don't worry about that.
Pojawi się też trailer filmu, który trafi na Netflix. Bright będzie policyjnym filmem fantasy, w którym grający przez Willa Smitha policjant będzie zmuszony do pracy z orkiem. Nie wiem jak wy, ale ja z pewnością zobaczę, jak uda im się ta wysokobudżetowa, magiczna produkcja. Póki co zapowiada się bardzo dobrze.
You gotta get out of this neighborhood. They're gonna kill you, then me. And that's when the stupid shit's gonna start.
I'm not afraid of the dark.
The magic wand. We have to secure it.
I'm already knowing ain't nobody got my back.
They don't teach that at the academy.
No, they do not.
I am not afraid, I am not afraid.
They're gonna keep coming.
I am not afraid, I am not afraid.
Just do it.
Some days I can't get out of my head. That's just the dark side of me.
Nie starczyłoby czasu, aby opisać i przedstawić je wszystkie, więc jeśli jesteście ciekawi, jakie zwiastuny pojawiły się jeszcze na Comic-Conie, całą listę umieściłem na dole w opisie filmu. Koniecznie dajcie znać w ocenach i komentarzach, czy chcecie więcej takich informacyjnych odcinków. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie.
You're still here.
It's over. Go home. You expecting Sam Jackson show up with an eye patch and a saucy little leather number? Go, go.